Halo, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pokemon Brick Bronze. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Hmm? Co jest? O, to jest nasz kolega Jake z ostatniego odcinka. Mówi, że musiał jak najszybciej przyjść tu jak, jak może. Co się niby takiego złego stało? Okej. Dobra. Idziemy z nim. A, to chyba... To jest kto? Doktorek? Jaki... Chyba doktorek. A, dobrze, że jestem bezpieczny. Co jest? Co się stało? Adukt? A że chyba były porwanie z tych... Aha. Team Eclipse mi, mi rodziców chyba porwał, niestety. W sumie aby mają jakby takie specyficzne właśnie na ludzi Pokemonów. Mam jakieś dziwne pomysły chyba. Zrobią wszystko i są bardzo niebezpieczni. Oni są dobrymi archeologami, więc pewnie dlatego ich porwali, tak. Okej. Są bardzo... Wiedzą o, o jakiejś legendzie tej roli, czy tego regionu. Okej, że jeżeli z nim pomocą pewnie będę bardzo blisko, żeby... żeby zdobyć to zadanie. Pyta się, czy powiedzieli nam coś, jak zobaczyliśmy te, ten... Rano. Dali mi ten pierścionek. Nie pierścionek, tylko ten, jak się to nazywało. Wisiorek. Interesujące. To nie jest bezpieczne tutaj. Muszę opuścić miasto. Musi, dopóki, dopóki... Dopóki nie dowiedzę się, co się stało. Chesnaught Town is good place. Chesnaught Town to dobre miejsce do zacząć. Okej, przed pier-, pier-, drogą pierwszą. I ma-, mam nie obserwować po te... Trouble. Wiecie, co to trouble? Te. Wie, trouble to są te. No te. Kłopoty. No, no nic. Musimy kontynuować naszą przygodę. Mm-hmm. Dobra, wchodzimy. I to jest granica. Okej, co, co, coraz trudniej będzie.
No, mam włączony, bo tu była informacja o autosave, to mam go włączonego. O, pyta się o nas. A, wygląda, że jestem nowy. Musi być pierwszy czas chodzić samemu. Widzę. A, żeby por- a, po, mówiłem, że oni po, że porwali mi Team Eclipse rodziców. No, to okropne. Mo- Ma informacje, które mogą być dobre, mogą być przydatne. Że o, idziemy do jej domu, żeby to prywatnie, aby to mówić z tym. Że prywatnie, żeby nikt nie widział. Więc, czyli moi rodzice byli przez Team Eclipse. To musi, to musi być złe. Yy, uważam, że na pewno za nimi tęsknisz. To jest ten wisiorek, co ci daje zanim zostali zanim zostali porwani? Mogę zobaczyć? Dzięki ten wisiorek wygląda staro. I ten, cenny jest bardzo. Dzięki. Hmm? A, wzięła mi go. O, to jest ten Jake. Cześć, cześć Szczurinko. Zobacz osoba, co teraz uciekała z tej. Czekaj, co? Wzięła ci wisiorek, co ci rodzice dali? To ostatnia rzecz, jaką dali ci rodzice przed ich zniknięciem. Musimy do niej iść i zdobyć ją z powrotem. I zdobyć to z powrotem. Widziałem ją, że biegnie do, do lasu. O, szybko zanim on, on nas tam zaprowadzi. Sobak z kafe. No idziesz? Ona jest tu gdzieś. O, będzie tu czekał, jeżeli ona ma uciec. Okej, musimy odzyskać nasz wisiorek. Co to jest? It's Meat Bash. No. Wind. It's Mint Bash. No i co? Co związane z tym? Berries? Nie. Dobra, chodźmy dalej. Widzicie, że niektóre Pokémony wychodzą tylko w nocy? No, no i walka. Pierwsza walka w tym odcinku, panowie. Hut, hut. Hut, hut. Level szósty. Dobra, mam dziewiąty wygrana. Eee, nie wiem, nam Absol. To chyba leczyło, nie? A, nie jest aktywna. Okej, uciekliśmy od tego ataku. Dobra, dawajcie, Witrap. A, dobra, to ulepszy mi po prostu tą obronę. A, jeden tylko mi zadała. Zadał. No zadał. Dobra, dostała. Dostał?
Ostatni absorbem ją można wykończyć. Nie, w sumie. A, hipnozys, kurde. Musimy się obudzić jak najszybciej. Growl. No, straciliśmy. No nic, jeszcze ją, jeszcze go pokonamy. Ma-, mamy ulepszoną tą defensywę, więc nie, powin-, nie powinno zostać zagrożenie żadne. No, mało zadaliśmy, ale się podleczyliśmy, a tylko jeden, dobra, ale nieważne. Dobra, mamy to, wybraliśmy. sześćdziesiąt sześć expa. Bo po prostu śpiący. Ile brakuje mi do następnego poziomu? No, tylko pięćdziesiąt. To następna walka i następny poziom. Co mamy? Antidote. Eee, medicine? Antidote, tak. A, no, po, Poisona. To coś? It's Mind Bash. Szkoda, że, że to nic nie daje. Ten Mind Bash nic nie dają. <clears throat> Czasami mówię głośniej, bo staram się mówić głośniej, ale, czas, ale nie wiadomo jak to wychodzi. O, walka z drugim Pokemonem. O, Spinar. Narko. Absorb. A, ale słabe są ataki roślinnego na początku tej gry. Tackle. No nie, będzie mi niską prędkość. Akurat, akurat to jest bardzo niski level, to mi możemy Growa używać. Tylko ja wolę i tak atakujący, ale no. Nie. Dobra, przynajmniej no i zatruwa, to był Poison Sting, co zatruwa chyba. Jak sama nazwa mówi. O, kolejna walka. No zobaczymy, czy może, możemy przejść przez jego defensywę. A, dobra, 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 tak. Rozumiem Kakuna. Rozumiem, że jeśli chodzi o tą obronę, jego defensywę. Bo oni tylko Harden używają, ta Kakuna i... Ja był ten od Caterpie, ten druga ewolucja Caterpie. Z Kakuna. Nie.
Będzie... Mało jest, że będziemy zadawać teraz, ale no. O, no wiem. O, level dziesiąty, panowie. Nie, i tak nie mam innego. O, Metapod, dobra, Metapod, dobrze mówiłem. Tak. Harden. No, tylko Harden będą używali. No to są akurat bardzo, bardzo, bardzo łatwa walka. No też mogę sobie defensywę zwiększyć, ale, ale w tej walce nie trzeba. Dobra, ostatnim atakiem się wyleczę. Dobra, jesteśmy ulepszeni. Akurat tu mój Pokémon będzie słaby, niestety. Mówi, że powinien dotykać więcej. No masz rację, kolego. A może to coś da nam w końcu coś, co Mind Bosch. To na pewno coś tam jest. Tylko nie wiem co. Dobra, idziemy z nim walczyć. O, zauważył nas tak. Myślę, że od Nidoran męski. Szukają o do, do, dobrą walkę. Camper. Dobra, absorb. Dobra, Windrow. Najpierw może. Stuprocentowo mówię to źle, ale no. No nie, to nie jest bardzo efektywne. Trzeba cały czas tackle używać teraz w tym, tym lesie. Stałem, że tutaj ognisty byłby lepszy. Ale no nic. No nie jesteście zatruci. Dobra. Ja chyba to przegram, mi się coś tak wydaje. Nie będę używał akurat Antito to na zwykłą walkę, ale no. Przynajmniej sobie zwiększyłem obronę na początku. A, no. Dobra. No. I już spada mi ta obrona, co sobie zwiększyłem. Dobra. Dobra, kolejny poziom. Może w końcu czegoś się chłop... Może w końcu się czegoś nauczymy. Mówię, że no, że w następnej walce sobie lepiej poradzi. Coś tu trzeba, ale nie wiem co.
Co to jest? No, ja ci nie damy. A, bo to jest pan skill. A, trzeci level tylko. No strzała. To ja się, to ja się na nią leczę. O, jesteś bardzo... Nie, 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 nie będę się leczył. Coś tu jeszcze pa... Dobra, uciekam. Nie ma szans, że to wygram. Dobra, zob... zobaczmy, co to jest ten T M. Grass Knot. A, że, że im, co, im wróg jest cięższy, to im lepiej atakuje. Przepraszam za Discorda, jak było słychać. Nie, idziemy do, do tego Pokémon. Centrum Pokémon, żeby się wyleczyć. Nie wyleczył. Mamy tylko jedenaście H P i Poison na, na naszym Pokémonie. Zaproś nagrody. Tutaj nic, nic w grze w ogóle nie tłumaczy, tylko te. Tutaj. Jedynie. W, w rzeczach czysto Robloxowych tłumaczy. Okej, dziękuję. A pan co ma? Bye. Hmm, mało rzeczy. No dobra, kupię, kupię parę Pokeboli w sumie. No, tak, z, nie, z dwa Pokebole. Kiedyś jeszcze pójdę. Złapię chyba jakiegoś jeszcze Pokemona. No i to samo. To chyba powinien złapać też jakiegoś Pokemona jako wsparcie. Więc no. Do walki z nią. O, Pokemon, Pokemon. Ma spina, ma, ma spinarak trzeci. Nie, jakieś coś lepszego by się przydało. Wiedziałem, że z nim będziemy walczyć, dlatego poszłem. Że cieszę się, że młodzi ci trenerzy chodzą tutaj. No, przydał się w sumie Nidoran albo Nidorino. Windrow na początku, żeby się ubezpieczyć. Scratch, taki tackle, tylko że inny.
A no, no, no już moja defensywa poszła, ale przynajmniej ten pierwszy atak lepiej przeżyłem. A teraz będzie po prostu zmniejszyć atak. Może w końcu coś tu zada. Nic, nic. Nie, tutaj to nie zadaje, to jest słaby atak na tę lokalizację. No, dobra, pierwszy atak i... O! Wygraliśmy. Dobrze. No, to było to. Szybko przeklinałem, ale to było, że to było... Że jej to... Że to było upokarzające. Lepiej się uleczmy. Przed tą walką. Bo to pewnie tak będzie walka. Ona po prostu pewnie nas zabije. On pewnie tylko Harden. Dobra, złapmy go. Raz go bije taklem i go łapiemy. To jeszcze Pokémon, którego złapię w tej serii. Jeden z wielu chyba. Już wiem, czemu to jest Master Ball, ale to jest zero, bo to jest... No wiecie, co to jest Master Ball, jeżeli gracie Pokémonem. Najlepszy chyba Pokéball w grze. Gra. Dobra, jeszcze raz absorbem go. Jeszcze raz go absorbujmy, no. Łapiemy go. Dobra, ma czerwone, to już się nie wyrwie. Dobra, złap się. I... Udało nam się, widzowie, Le let's go! Okej. Nie, nie trzeba. O, zobaczmy w ogóle, co on potrafi. Harden tylko. To można go, go użyć. Do czegoś można go użyć, ale jeszcze nie wiem czego. Siema. Dobra, musimy z nią iść walczyć już. Koniec. Koniec uciekania. Pora na walkę. O, Caterpie normalnie. To też ma chyba chyba zgadać. No, złapmy go.
Łapiemy kolejnego Pokemona, który się już przyda. No, mam go. Nie trzeba. Kolejny poziom. Zapiszę w... No, w sumie po co? Mam autosave'a. Co chłop umie? Tackle i string shot. Czekaj, ale co jest lepsze? A. Tackle tylko potrafi, tak właściwie jest to... A, to jest jeszcze kobietka. No, to walczymy z tym złodziejem. A, że to je, że zapaliśmy, że to wina, że weszła w, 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 zak... Dead end. A, y, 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 ten most się buduje, więc musiała tutaj uciec. Czy chce nasz wisiorek? Że Team Eclipse nie... A, to dobra, to ona jest Team Eclipse'u. Tam złe całkiem. Że oni nie oddają, co złapali. Tak, ona jest. Okej, musimy ją pokonać. Dobra. O. O, hiena. Siódmy poziom. <laughs> Myślałem, że ona będzie lepsza. Hard Windraw. Do, do bezpieczeństwa. Tak, seria. Może to jakiś po prostu nowy. Sand tak, dobra. Po prostu go. Dobra. Jeszcze raz tackle. A, avoided. Dobra. Wystawiamy naszego Caterpie. O, już myślałem, że go, że już nie będzie Caterpie. Dobra, użyj chłop tackle. A, ona jest szybsza, dobra. O, prawie, prawie, prawie. Dobra, string shot użyjmy. No nie, no, już, już nie ma nasz. Caterpie był, ale się już wziął. Metapod nie jest potrzebny w tej walce na jak na razie. Kolejny tackle. No, i nie ma Poisona.
Pa, Panchan. Co to jest? Walczący jakiś? Tak. A, to coś jest. Jeszcze kolejny win, drugi Windraw, żeby był silniejszy. No, tylko trzy H P. Za pierwszym razem ją raczej pokonamy. Dobra. O kurde. Ty, uspokój się. A, to jakoś. Dobra, proszę, pora użyć tako. Dobrze, dobrze. O, krytyczny jeszcze. Dobra, przynajmniej tylko trzy razy uderzył. Dobra, ale uleczmy się na, z, z jego. Leer. A, to tylko def defensywę niszczy. To tackle i, i chłop pada. A, prawie. Dobra. I wielki ko koniec, czy jeszcze będzie trzeba walczyć z nim? Nie, jeszcze koniec, nie, jeszcze koniec. Eee, daj, ej, uspokój się, młody. Dobra, dziewięć H P. I koniec walki w wielkim stylu absorbem. Dobra. Pokonaliśmy go. O. O, wygraliśmy ją. Wygraliśmy z nią. Jak mogło to się stać? To nie jest naprawdę dobre. Yy, szef będzie bardzo zawiedziony. Proszę, we- weź swój fine, fine. Weź swój ten, wisiorek. Że Team Eclipse za, zaraz nas pójdzie po nas. My zawsze bierzemy to, co my chcemy. No, no i znikła. Osiem Jake. Dobra robota, brać. Dobra robota, zdobywając twój wisiorek z powrotem. Więc, więc ona była jedną z tych y, drużyny Eclipse ludzi. Ja nie wiem, jaki jest problem. S- Nie możesz nikomu ufać. Nie możesz nikomu mówić o jego rodzicach. Może tobie nie mogę ufać, młody. Nie no. Musi potrzebować dobrego drużyny Pokemonów, to ich pokonać. A, Gym Leader, lider zostali li, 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 żeby mieć lepszy poziom w Rory, czyli tym. Jest tylko osiem, jak zawsze. Dobra, musimy ich pokonać i wtedy wygramy, będzie super. A, w następnym jest, jest pierwszy gym. Y, Powinniśmy tam dotrzeć. Spokojnie, Szczelinko, zdobędziemy twoich rodziców, no. Teraz chodźmy. A wiesz co? Wiesz co? Ja idę uleczyć Pokemony. A no i walka. No i taki Caterpie, tylko inny. No to jest do tego Kukuna. Kukuna Matata.
No. Uleczę Pokemony i koniec odcinka. Mm, o, o tym właśnie mówię. O, jest skończony. To ona? Nie wiem, za długie wezmę. Tak. Okej. Dobrze. Dobra. To nic, panowie. Kończymy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Żegnajcie.